Wszechświat ma swoją muzykę, lecz jej najgłośniejszą nutą jest cisza po wojnie.
Rest, my luminous songstress. I will need you.
Moja mała świetlista pieśniarko.
Znowu próbujesz zamknąć całe słońce w jednej małej kropce.
Dwa serca, jeden szept, taniec, który spali galaktyki. Wojna dwóch słońc. Taniec ognia i lodu. Marc Petrin.
Ciśnienie w normie! Przekierować moc na kondensatory!
Nie łapię celu! Zresetuj namiar!
Dwie cywilizacje, lśnienie i mrok. Co się stanie, gdy ich dziedziców połączy zakazana miłość?
Ja po prostu chciałam znaleźć nową harmonię. Matko.
Udało się.
Nie będziemy tego negocjować, Lyro. To będzie misja terapeutyczna.
Słyszeliście ten huk? To nie była eksplozja. To był dźwięk pękającej iluzji. Koniec kłamstw.
Wybacz mi, matko. Ja po prostu jestem bardzo zmęczona.
To był głos kuźni, chłopcze.
Oni już tu lecą. Statek ewakuacyjny. Zabiorą nas do domu. Nie jako zbiegów.
Nie jako terrorystów.
Jako bohaterów.
Moja mała, świetlista piosenkareczko. Spróbuj złapać tę kropelkę pieśni jeszcze raz.
Czekajcie! Pracowaliśmy dla...
W nieznanej galaktyce, w układzie gwiazdy podwójnej. Dawno, dawno temu, tam gdzie dwa słońca tańczą w nieustannym konflikcie, narodziła się legenda. Dwie cywilizacje zrodzone z wrogich słońc.
Posterunek Alfa do bazy. Sprzątanie zakończone. Wszystkie luźne końce zabezpieczone.
Dwa światy, dwa brzemiona, jedna zakazana miłość, która miała je połączyć.
Co, jeśli największym kłamstwem jest to, które opowiadasz sam sobie? Wybierz swoje brzemię. Wojna dwóch słońc. Taniec ognia i lodu. Książka. Hard science fiction, technothriller i romans fantasy. Już w księgarniach.